Przed nami porcja newsów przed meczem z Pogonią Szczecin. Zaczynamy szybką konfę. Antola rozgrywa ostatnio mniej minut niż zazwyczaj. Czy to ma związek z plotkami na temat jego transferu?
W ogóle nie bierzemy tego pod uwagę, kto do kiedy ma kontrakt, jak długi, jak wysoki, <laughs> tylko patrzymy na dyspozycję i potrzeby drużyny i to jest dla nas najistotniejsze. Ja jestem bardzo zadowolony z postawy Antoli i na treningach i wtedy, kiedy wchodzi na boisko, na pewno nie jest miło, kiedy doświadczony piłkarz musi wejść w końcówce meczu i jakieś zadania taktyczne wypełnić. On to robi z dużą przyjemnością i bardzo profesjonalnie i mówiłem mu to, że jestem bardzo zadowolony z jego postawy. Co do jego przyszłości, dzisiaj nie jest ten moment i czas, żeby o tym dyskutować. Dzisiaj mamy przed sobą bardzo wiele trudnych spotkań i chcielibyśmy jak najwięcej punktów tej jesieni zdobyć.
Tyle się mówi o nowych Robertach Lewandowskich, a tu proszę, nowy Łukasz Piszczek w Legii Warszawa.
No Nikodem Niski to jest chłopak, który ma bardzo duży potencjał, świetne parametry motoryczne. Bardzo przypomina mi Łukasza Piszczka, którego miałem okazję poznać w 2006 roku. Wtedy był jeszcze napastnikiem, ale skończył jako prawy obrońca i patrząc na Nikodema, bardzo dużo skojarzeń mi się z nim wiąże.
To pytanie spędza sen z powiek kibiców Legii Warszawa. Czy aktualny lider strzelców Ekstraklasy, Tomas Pekhart, będzie gotowy do gry z Pogonią Szczecin?
Jak jest po badaniach, na szczęście nic groźnego się nie stało, jest poobijany, obolały, ma obite żebra i mięśnie międzyżebrowe, ale liczę bardzo, że będzie do dyspozycji w sobotę. Wczoraj przechodził regenerację, tak jak cała drużyna, także nie brał udziału w sesji treningowej dla zawodników, którzy nie grali. Dzisiaj o 13 zobaczymy, czy będzie normalnie trenował, czy zastosujemy jakiś wariant treningu indywidualnego. Także liczymy na to, że Tomek będzie do gry.
To by było na tyle. Całą konferencję zobaczycie na legia.com, a my widzimy się już w przyszłym tygodniu. Dbajcie o siebie.